Siemaneczko, siemaneczko, witam w kolejnym odcinku oczywiście z Pokemon Go. Dzisiaj kolejny z serii Community Day, tym razem będziemy polować na Porygona w wariancie Shiny. Zobaczymy, ile tych Porygonów uda się dorwać, może jakąś setkę. Na samym początku zapraszam Was do Discorda, jest tam osobny dział do Fortnite'a i do Pokemon Go, także każdy znajdzie coś dla siebie. Ja nie przedłużając, zapraszam także do grupy na Facebooku Bonkol12 Niantic Games. Subskrybujcie mordy kanał z dzwonem, jeśli odcinek Wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, a teraz lecimy z odcinkiem. No i do Community Day mamy jeszcze parę minut, także na szybko posłużymy się infografikami. Obecnie widzicie tutaj gdzieś z boku, co jest na rajdach. No i na tierze piątym powrócił Articuno. Setka to 1743, a z boostem 2179. Wszystkie kontry oraz Pokemony kontrujące wyświetlam Wam gdzieś z boku. Oczywiście mamy tutaj rajdy na mega ewolucję, także spróbujemy sobie zapolować na Mega Pidgeotto. Ciekawy Pokémon, bardzo fajnie wygląda. No a teraz już nie przedłużam, za chwilę odpalimy grę, no i spróbujemy dorwać pierwszego Porygona Shiny. Te ujęcia, które widzieliście, były z Gliwic, z radiostacji, jednak był tam tylko jeden gym i jeden Pokestop, dlatego przeniosłem się na szybciora do Parku Śląskiego w Chorzowie. No i tutaj połapiemy sobie Porygony, jak widzicie, bardzo dużo się tego respi. Oczywiście Porygon do ewolucji potrzebuje aż dwóch itemów ewolucji, ale mamy tutaj bardzo fajne, szybkie questy, już dwa wykonane, także itemy ewolucji można sobie na spokojnie tutaj zdobyć. Shiny checki na szybko, zobaczymy, czy któryś nie będzie shiny. Dzisiaj potrójny exp załapanie, także można odpalić sobie Lucky Egga. Ja też to za chwilę zrobię, chociaż już punktów doświadczenia tutaj nie potrzebuję. Jak na razie 0 shiny. Ten też nie shiny. I może odbierzemy sobie jeszcze boksa za sztemple za 7 dni. Zobaczymy, co tam ciekawego siedzi. Na szybciora tą całą... A, klikłem akurat w Eevee. Tą całą rozmowę tutaj przewiniemy. Otwieramy boksa. Bole się przydają dzisiaj. No i sprawdźmy.
Raichu 940, złapiemy go poza odcinkiem. I jeszcze jedna rzecz, o której chciałem Wam powiedzieć. Niantic zasypuje nas tutaj boksami za darmo w sklepie, także mamy tutaj pierwszy boks, jeszcze go nie odebrałem. 10 Great Balli, potiony i inne takie rzeczy. W drugim boksie Revive, Great Balle, Pokeball, Raspberry. Także odbieramy i został jeszcze jeden box Ultra Ball. Tutaj mamy 30 Ultra Balli. Ten box wyszedł chyba dzisiaj, także też sobie odbierzemy. A teraz już lecimy szukać naszych pierwszych shiny Porygonów. No i dopiero co wyłączyłem kamerę i już siedzi pierwszy Porygon shiny 1446 CP. Także wielgaśny bym powiedział, z boostem pogodowym. No i oczywiście Goldenka, Ultra Ball. Muszę ten telefon jakoś inaczej złapać, żeby w niego na spokojnie rzucić. Jeszcze Lucky Egga nie odpaliłem, ale zaraz to zrobię. Także no idź na środek. Nie lubię, jak stoi. O, akurat się przesunął i nice. Zobaczymy, czy ta pierwsza sztuka nam się złapie. Jakie mamy IV do niego. Może będzie jakieś dobre, to by się zrobiło od razu ewolucję. No ale sprawdźmy może. Tutaj odbieramy. A price. Dwie gwiazdki, słabe. Lecimy szukać kolejnych. Zobaczcie sobie, ile się tutaj tego respi. Bardzo dużo porygonów. Także może któryś z nich jeszcze będzie shiny. Setka by się przydała. Nie musiałaby być nawet shiny, byle że stuwa. Dobra, posprawdzam to poza odcinkiem, te wszystkie porygony. No i zobaczymy, ile shiniaków uda się dorwać. No i dostałem właśnie zaproszenie na rajda z Articuno, także spróbujemy sobie zrobić jednego takiego rajda. No i zobaczymy, czy może będzie setka albo shiny. Przy dobrych wiatrach by się przydało. Pokemony losowe, 7 osób tutaj w logby, także na spokojnie nam powinien zejść. No i zobaczymy, co się wydarzy, czy będzie shiniak. Na razie porygony dwa złapane, oczywiście shiny, żadnej setki. No ale rajdziki jak najbardziej na plus. Lucky Egg także został odpalony, także mamy tutaj potrójne punkty doświadczenia za łapanie porygonów. No i właśnie Articuno schodzi, także na szybciora przewijamy nagrody, tak jak zawsze to robimy. No i sprawdzamy, czy będzie shiniak, czy też nie. Lecimy. Od razu quest mi się wykonał. No i sprawdzamy. 20 boli. Zwykły 1729. Aktualnie nie pamiętam, ile ma setka. No i spróbujemy go dorwać z goldenką. Jedną bolę rzucimy. Jeśli się nie złapie, no to poza odcinkiem po prostu go sobie tam na spokojnie złapię i lecę polować na kolejne porygony, bo chcę mieć całą rodzinkę, czyli jeszcze jednego porygona shiny mi tutaj brakuje. Dobra, Articuno ucieka, łapię go poza odcinkiem, no bo troszkę szkoda czasu. No i kolejne zaproszenie na rajda oczywiście na Articuno. Pozdrawiam z tego miejsca Olka i całe Tychy. Dzięki za zaproszenie, Olek. I lecimy, zobaczymy, czy teraz może wyskoczy jakiś shiniak. Tym razem vlog by było aż 13 czy 14 osób, także szybko zeszło. Nagrody sprawdzamy i Nie shiny. 1719. Lecimy dalej. No i wyskoczył mega raid na Pidgeotto, także w 6 osób spróbujemy go sobie zbić. Powysyłaliśmy zaproszenia, także ktoś doszedł. No i zaczynamy. Zobaczymy, jak wyjdzie ten rajdzik. Jeszcze w sumie mega rajdów nie robiłem. Ostatnio nie mam za dużo czasu. Powiem Wam szczerze, jeśli chodzi o nagrywanie. Jeszcze te streamy tutaj idzie robić. No ale jednak nagrać odcinek, przerobić go to nie jest tak szybko, że tak powiem. No i już niedługo dowiecie się, co zabiera mi tyle czasu, że te odcinki nie wpadają regularnie na kanał. No ale już za niedługo, bo w grudniu się wszystko zmieni. Także będzie regularność na kanale, jeśli chodzi o odcinki, o live'y i tak dalej, i tak dalej. A teraz bijemy tego naszego Pidgeotto. Mamy 260, 254 sekundy. 180 sekund zostało, no i schodzi. Zobaczmy sobie nagrodę. I czy przypadkiem nie trafił się shiny. Akurat quest mi się wykonał. 70 tych candy do ewolucji. 1468. 15 boli. Szybko go z goldenką. I od razu odbiorę sobie tego questa. Zobaczę, co tam jeszcze muszę zrobić. Nie miałem możliwości rajdować ostatnio, a dzisiaj na Community Day w sumie już trzeci rajd. Dwa na Articuno, no i obecny. Teraz Grejcik wszedł. Zobaczmy, czy siądzie, czy też mi gdzieś tam zwieje. <laughs> Wyskakuje. 1468. Nie wiem, ile ma setka w ogóle. A może z pineapplem siądzie? Jedna bola z pineapplem. Zobaczymy na Grejcie. Czy się złapie, czy też zwieje. Wyskakuje. Kolejna goldenka. Poszedł do góry, ale grejcik. Sprawdźmy, czy siądzie. Raz, dwa, no i siedzi. Jest złapany, także mamy go. Sprawdźmy od razu Uprise. 70 mega energii. A 100 jest potrzebne do mega ewolucji. Także jeszcze jednego rajdzika byśmy musieli zrobić. IV słabe. Także lecimy polować na porygony. Zobaczcie, ile tego tutaj wyskoczyło koło mnie. Ale już tamte cztery sprawdzałem, nie są niestety shiny. Możemy sobie wejść jeszcze tutaj, odebrać na szybko te nagrody z tego questa. 3 rare candy, a 25 tej mocy znowu dostaliśmy. I sprawdźmy, czy to jest koniec tego questa, czy jeszcze tam trzeba coś porobić. A to jest koniec. Także po 1500 Stardusta odbieramy Fajnie, kolejne questy zakończone. Ostatni etap akurat był. Także lecimy dalej polować na Porygony. Community Day oczywiście jeszcze trwa, no ale zrobimy sobie już ewolucję całej rodzinki. Także lecimy. 718 CP, ten Porygon ma najlepsze IV, także pierwszy item ewolucji leci. Będzie druga forma Porygona i później kolejna. Także musimy chwilę, chwilę tutaj poczekać, aż ta animacja nam przejdzie. Tutaj bardzo fajnie wygląda taka kaczucha. Kolorystycznie myślę, że spoko wygląda, nie wiem, co wy na to. Nieźle. I kolejna ewolucja Porygona Z. Lecimy, no i sprawdźmy, jakie CP będzie miał ostatecznie. Jakieś duże nie będzie. Może gdy będę wracał do domu, złapię jeszcze jakieś shiny. Może coś lepszego. Próbowaliśmy się tradować, niestety żaden lucky nam tutaj nie wyskoczył. 1368, mamy Porygona Z. Całkiem fajnie wygląda, ale jeszcze jednego, żeby była cała rodzinka, trzeba zrobić. I może zrobimy tego 1397. Myślę, że wyjdzie ok. Oczywiście poza odcinkiem porobię sobie zwykłe Porygony, ewolucję zwykłych Porygonów, oczywiście w Porygona Z, ale tam już po prostu bardziej będę patrzeć na IV, może jeszcze gdzieś tam drogą jakaś setunia wpadnie, czy coś innego. Tutaj mamy 2249. Porygon Z miał dzisiaj dostępny nowy atak, Tri Atak, także mamy Porygona Z z nowym atakiem. No i w sumie 3 rajdy żeśmy zrobili, parę tych szajniaków, jak widzicie, mi tutaj wpadło dokładnie 6. No i zobaczymy, co się wydarzy jeszcze do końca dnia. Community Day na Porygona jeszcze trwa, także w drodze powrotnej do domu może Pokeball dorwie mi jakiegoś Porygona shiny z dobrym IV. Oczywiście ewolucję sobie porobię, 2 godzinki po Community Day jeszcze można robić ewolucję, także będę miał dużo czasu. Na koniec zapraszam Was jeszcze do grupy na Facebooku Bonkol12 Niantic Games. Dołączajcie, byczki, do Discorda. Tam macie też osobny pokój właśnie z Pokemon Go, z nowościami. Ja się z Wami żegnam, subskrybujcie mordy kanał, zobaczcie poprzednie moje filmy. Do zobaczenia, na razie, cześć.